Jestem w Zakopanem przy kolejce i zjechałem na dół. Wcześniej rano pojechałem, nie było kolejki. A zobaczcie, jaka jest kolejka. W tej chwili jest jedenasta trzydzieści, znaczy w południe, jaka jest kolejka. Okropnie, bardzo długa. A to jest drugiego września. drugiego wrzesień. Takie kolejki są na Kasprowy. Tam daleko jeszcze się nie kolejka.
Idę tu przejść zobaczyć.
Okej. Hmm, końca nie widać. Pójdę z drugiej strony, nagram jeszcze koniec. Jeszcze nagram wam, jakie, jakie te kolejki są długie. Żeby mieć rozeznanie, ile tu się czeka. Myśmy o godzinie yy, ósma trzydzieści nie czekaliśmy nic. Nie było nikogo. Teraz godzina jedenasta trzydzieści. Bardzo długa kolejka. Long way to go. To jest kilkaset osób, także nie wiem, godzinę, dwie czekania. Tak do, dla tych coś z ciekawości, by kiedyś też szukałem, jakie długie są kolejki, dlatego to pokazuję. Od trzeciego września dwa tysiące czternastego roku o godzinie jedenastej trzydzieści.
Ta babka wczoraj jak nam...
Taka jest kolejka, bardzo długa, około dwie godziny. Tak mnie się wydaje. Dziękuję, do widzenia. Nagramy, jak to wygląda, jeżeli ktoś tutaj nie był jeszcze. Dla ciekawości można sobie popatrzeć. A nagram tu starą kolejkę, kiedyś jeździła za komuny. Nie wiem ile lat temu, ale kiedyś takie chodziły. Nagram to dla ciekawości, dla ciekawych, którzy by chcieli coś zobaczyć może. Tutaj sprawdzić trasy narciarskie. A tutaj inny wygląd. Wizja. Coś będzie można sobie z tego wybrać. Kto co lubi.
Szczyty są wysokości szczytów. Znaczy,
Dolina Trzech. Dolina Stawów Gąsienicowych. Aha, to Dolina
jakby ktoś chciał iść piechotą na Kasprowy, to tutaj podaje namiary, jak długo się idzie. Na Kasprowy trzy godziny, Giewont też trzy godziny, piętnaście, Hala Kondratowa godzina dziesięć, Kalatówki pół godziny, no ścieżki na Reglamicz pół godziny. Teraz jeszcze
Dolina Jaworzynki.
Hala Gąsienicową przez Dolinę godzina pięćdziesiąt pięć, dwie godziny, znaczy się następna teraz dwie godziny pięćdziesiąt pięć minut. To dla wiadomości, kto, kto by chciał może wiedzieć. Nagram ten strumyczek na Kuźnicach przy, e, przy wyciągu na Kasprowy Wierch. Piękny ten strumyczek, pięknie wygląda, podoba mi się. Ślicznie. Ta roślinność. Piękne miejsce, powiem wam. Każde miejsce na ziemi ma swój urok. Niepowtarzalny. A to szczególnie w Polsce. Piękny wodospadzik. Piękna rzecz.
O! Ja idę tam na dół,
Piękna, jaka czyściutka ta woda.
Ładnie.
Jak mleko. Tatry są piękne. Jestem pod wodospadem. Ślicz, śliczny wodospad. Wspaniały. O, to.
Hej!